No to otwieramy. Nagroda. Jedną ręką ciężko się otwiera. To, to jest właśnie nagroda, którą wygrałam na YouTubie. Jak wiadomo, sponsorzy, sponsorzy to e, trójka, taxi spychu, smok akwariowy i pan rybka. Już sobie, Wika, radzę sama. Jaki ładny. Piękny. Tak. I torba. Super. Wielkie dzięki jeszcze raz. Miałam szczęście, że zostałam wylosowana. Pozdrawiam.